Cześć, witam Was na kanale Akademia Wygrywania i dzisiaj będziemy typowali Ligę Mistrzów i zagramy tutaj troszkę inaczej niż te poprzednie odcinki. Ogólnie zmieniamy sposób typowania. Ja sobie wszystkie mecze przygotowuję wcześniej i będziemy grali takie mecze przygotowane, więc tak, zaczynamy, że Bayern F C Barcelona. Barcelona strzela dużo goli, będzie to na pewno zacięty mecz. No nie wiadomo, czy wygra Barcelona, będzie na pewno bardzo, bardzo ciężko, ale dwa gole strzelić powinni. A kurs na takie dwie bramki Barcelony wynosi dwa dwanaście. No kto nie powie, że nie ma na to szansy, szansa jest bardzo duża na dwie bramki, więc dwa dwanaście wrzucamy na kupon i będziemy grali po dwa mecze na kuponie z Ligi Mistrzów, ale z takimi naprawdę fajnymi kursami. Sporting Lizbona, Tottenham, tu gramy czystą wygraną Tottenhamu. Liczę na przewagę dwóch goli. Lizbona naprawdę zagrało pierwsze spotkanie w Lidze Mistrzów bardzo dobrze, ale Tottenham powinien postawić opór i powinni wygrać to spotkanie. Jeżeli chcecie analizy, to analizy znajdują się na stronie akademia wygrywania kropka p l. Dobra, wjeżdżamy za stóweczkę i do wygrania mamy trzysta osiemdziesiąt trzy złote. Przypominam, że jeżeli Tottenham będzie miał przewagę dwóch bramek, kupon zostaje rozliczony jako wygrany. Więc jeżeli nie macie konta na Fuksiarzu, załóżcie, żebyście też mieli tą opcję. Inter pomijamy, bo Inter to, co ostatnio zagrał, to była e, tragedia. No i teraz tak, Marsylia, Frankfurt. Tu zagrałbym, że Frankfurt strzeli gola. Musimy jedynie sprawdzić, jaki kurs mamy na bramkę z ich strony. jeden czterdzieści dwa, więc kurs naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjny. I Leverkusen, Atletico Madryt. Tu zagramy wygra-, wygraną Atletico Madryt i kurs mamy łączny trzy sześćdziesiąt dwa, więc gramy to. I na razie e, pauza i teraz przechodzimy do kolejnych spotkań. Liverpool, Ajax, e, więc tak, Liverpool w tym sezonie radzi sobie słabo, a Ajax jako tako e, gra, więc zagramy po prostu Ajax strzeli gola, kurs jeden trzydzieści pięć, no nie jest to najwyższy kurs, ale to e, wydaje mi się taki pewniak w tych meczach. F C Porto, Klub Brugge pokonać powinni, ale zagramy rzuty rożne powyżej osiem i pół. Za tą linię mamy jeden pięćdziesiąt dwa. No i do tego musimy dorzucić jeszcze jedno spotkanie. I w spotkaniu Victoria Pilzno Inter również zagramy powyżej osiem i pół rogów. No tutaj Inter rogów nabić powinien, także tutaj mamy kurs dwa dziewięćdziesiąt osiem i to będzie taki szybki film z tymi właśnie typami na jutrzejszą Ligę Mistrzów, a jutro dodamy na kolejny dzień, może coś się zmieni, może jakieś fajne kursy wejdą, także nie będziemy grali na chama jednego dnia wszystko, tylko będą codziennie inne filmy i jutro film będzie o godzinie o osiemnastej. Umówmy się, że o osiemnastej będzie odcinek z Ligi Mistrzów, także jutro o osiemnastej będą kolejne typy, więc będzie na pewno co obstawiać i widzimy się już jutro. Dzięki za oglądanie, cześć!